Cześć wszystkim. Dzisiejszego dnia, a czy wczorajszego dnia się nie pożegnaliśmy, no bo wyszło jak wyszło. A dzisiejszego dnia jedziemy do Ajaccio e, szukać <laughs> serwisu. Czy niby znalazłem kilka serwisów w internecie, ale czy oni zajmują się takimi rzeczami, czy tylko mechanicznymi sprawami? Ciężko stwierdzić. No jak przyjdzie nam czekać, nie wiem, z godzinę trzy, no to pojedziemy do Ajaccio bezpośrednio, zostawiając im po prostu motocykl. Eee, I samochodem pozwiedzamy sobie Ajaccio i gdzieś tam, no na pewno jakieś znajdziemy rozwiązanie, żeby zabić czas w miły sposób. O.
Hejo! Wczoraj się nie pożegnaliśmy, bo humory nam nie dopisywały. Szczególnie Tomeczkowi, bo się obwiniał o popsucie motocykla, ale ja go pocieszałam i już było mu trochę lepiej.
No, dziękuję. No bo wiecie, no to takie gapioctwo, bo zawsze zwracałem na takie rzeczy uwagę, a tutaj jakoś przełożyłem ten pas, widocznie koło musiało się przekręcić i zgilotynować, a ja nie zauważyłem, że jest tutaj.
Nie martw się, Tomeczku, naprawimy motor. <laughs>
No bo wiecie, jechać tysiąc sześćset kilometrów z większym spalaniem o trzy litry na każdym sto kilometrów. Eee, jechać wolniej, bo trzeba było jechać osiemdziesiąt sto na godzinę, to maksymalnie tak już łamaliśmy prawo jadąc sto na godzinę. I potem droższe opłaty, droższy prom, Tru-, spa-, przy, przypalone sprzęgło na tamtej miejscówce.
Naprawimy motocykl.
No to, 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 to szkoda byłoby go teraz nim nie pojeździć.
No tak. Z tej okazji dzisiaj mieliśmy pobudkę o siódmej, więc super wakacje! Ui!
No.
Coś nam w tym roku te wakacje pod górkę idą. Od samego początku.
Ale, ale mimo wszystko ładnie jest, miło.
No, dobra, to jedziemy.
Jedziemy.
No to jesteśmy na miejscu. Jest dwieście metrów.
Jeszcze dwieście metrów.
Jestem już mega zestresowana. Pisałam już w Google tłumacz po francusku, czy naprawicie urwany zawór w kole. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze przetłumaczył i nie zrobią nam czegoś innego. Masakra. A ty się stresujesz?
Nie.
Ja już jestem roztrzęsiona.
Ja nie, ja bardziej jestem zdziwi-, zdziwiony całą tą, tą sytuacją.
Tak, ty nie, jasne. Zdziwiony. Zdziwiony. O, jest! Doktor Biker. Jesteśmy. Dobra, to popatrzcie. Serwis Doc Biker jest pierwszym z naszej listy serwisów motocyklowych, które znaleźliśmy wczoraj w internecie. W razie czego mamy w zanadrzu jeszcze trzy inne.
Jak na razie wszystko idzie pomyślnie, zobaczymy, co zaraz będzie. Raz, dwa trwała wymiana tego zaworka. Teraz będzie pompowanie. Idę ocenić, czy tutaj jest strefa płatnego parkowania, czy też nie. A tutaj pani za mną wjechała pod prąd, pod śmieciarkę. No i tak skończyła. Ale ja tutaj nie widzę żadnego znaku. Zatem chyba jest tutaj bezpłatny parking. Nic na to nie wskazuje, że był jakiś parkomat albo coś w tym rodzaju.
Patrzcie, jaki dziwny blok pojedynczy.
My już idziemy na spacer po Ajaccio. Tak się zaparkowaliśmy po prawej stronie. Może zobaczycie nasz samochód tam w oddali.
Zielone.
Ula już woła, bo mamy zielone. Zresztą pokazywałem, jak szukałem informacji, że to jest płatny parking. Tam się zaparkowaliśmy. A teraz kierujemy się tam w stronę portu, domu Napoleona i tym podobne.
Jedziemy tędy w cieniu, czy tam przy palmach?
Chyba przy palmach lepiej niż tutaj. Tutaj drogę zamknęli, a za nami jest, stoi pociąg, więc czekamy, aż po prostu przejedzie.
Więc czekamy.
O, chyba jedzie. Więc możemy iść na drugą stronę. To taki ich ala tramwaj chyba.
Aha, tu jest ścieżka. To my tam musimy.
Tak, musieliśmy przejść na drugą stronę, ponieważ tutaj po prawej stronie jest ścieżka rowerowa, a my tutaj po lewej mamy raczej chodnik. No to idziemy. A w ogóle do tego centrum, centrum, centrum Starówki, nie wiem jak zwał, tak zwał, to z naszego miejsca, gdzie się zaparkowaliśmy, mamy lekko ponad dwa kilometry, więc lekko ponad pół godziny marszu mamy przed sobą, aby dojść do sedna sprawy. No ale dzisiaj byliśmy, jak widzieliście, z motocyklem, więc nigdzie daleko się nie, nie zapędzaliśmy, no bo im głębiej, tym teoretycznie trudniej będzie się zaparkować. W związku z czym wybraliśmy już tamto miejsce. No i jesteśmy zadowoleni. Tam, gdzie się zaparkowaliśmy, nie trzeba było płacić, ale tutaj na tych parkingach jest strefa płatnego parkowania, ponieważ mamy taki parkomat jak u nas. Ale ciekawe, jaka jest cena jego. Jest taryfa napisana, godzina, zgasło. Godzina za pół euro, dwie, cztery godziny za dwa euro.
Hmm.
Ale ciekawe, jak masz samochód z przyczepką, to dwa bileciki, no bo tak jakby dwa miejsca. Czy jednak nie potrzeba dwóch bilecików i jedno wystarcza, że masz długi samochód, to, no to niestety. Jak myślisz?
Nie wiem, ale przede wszystkim i tak nie ma takiego długiego miejsca, więc...
Nic nie straciliśmy. Mamy za sobą takie Las Palmas, ale to tylko złudzenie, bo okolica jest dalej portowa i parkingowa.
No i e, idziemy dalej szukać e, centrum miasta.
Tak, już chyba jesteśmy niedaleko, mam nadzieję.
<laughs> Już powoli, powoli coś się zaczyna od tamtych pierwszych płatnych miejsc parkingowych. My dalej idziemy wzdłuż ulicy. Głowa trochę pęka. Mamy w końcu jakieś ładniejsze latarenki. Można sądzić, że powoli wchodzimy w... na zdrówko. Można powiedzieć, że wchodzimy powoli w te rejony, na których nam zależało. Po prawej stronie mijamy jakiś bary, knajpeczki. I jakiś targ.
Raczej tak.
No, głodny jestem. Za nami tramwaje Ajaccio. A my sobie przyklapniemy, żeby odpocząć chwilę.
O Jezu.
O, gdzie ten telefon? O, i baterię zmienimy.
Taka niewygodna łapka.
No, jakaś taka bardzo sztywniutka.
Sztywniutka.
O, wie, wie, weźmy tą sobie tą, tą kolejkę, przejedźmy się i odhaczone.
O, tak.
Po krótkim odpoczynku ruszamy. Zaraz zobaczymy, jak wyglądał ten dom Napoleona, jakaś jaskinia i inne atrakcje, które wyczytaliśmy z rozpiski e, tego oto pociągu. <laughs> Taki szybki skrót. Za nami są takie ładne palmy.
Za nami jest ulica Napoleona Bonaparte i niby jego dom. Tutaj za mną jest dom Napoleona Bonaparte. A tutaj obok jest Muzeum Napoleona Bonaparte.
A za nami mamy grotę Napoleona. Ja jeszcze nie wiemy, co to jest, później zgłębimy temat, o co chodzi. Tutaj miał po prostu swoją kanciapę. Ładnie tutaj w tych uliczkach, co nie?
To jest jakaś chyba rzymska ulica.
Mhm.
Chodź, czekam. Czekam.
A zaraz idąc w poprzek tej rzymskiej ulicy, e, zaraz po prawej, nie, po lewej, zaraz po lewej stronie będziemy mieli jakąś katedrę. Zaraz zobaczymy, czy to jest prawda. Wychylmy się. No tak, to jest katedra, więc możecie sobie zobaczyć. Nikt nie jedzie, nikt nie jedzie. Tutaj jesteśmy my. Tutaj jesteśmy my, trochę knajpek koło nas. Ula poszła do katedry. Zaraz przejmę psa, żeby Ula mogła wejść.
Jesteśmy przy wejściu na Cytadelę. I zaraz się okaże, czy ten wstęp jest darmowy, czy można wejść z psem i tak dalej.
Z tego, co zdążyłem zauważyć, cytadela jest w remoncie. Tutaj jakieś schody budują. Z jakimś tarasem widokowym.
Za mną tutaj zobaczycie też jakiś remont i na górze też jakaś kamieniczka jest remontowana, więc może kiedyś za rok albo dwa będzie już wszystko gotowe i wtedy będą to ciekawsze atrakcje, bo na chwilę obecną to jest jeden plac i przechadzanie się pomiędzy jakimiś e, domkami. No i jesteśmy na terenie Cytadeli. Przeszliśmy przez jakąś mniejszą bramę, a przed nami takie oto pasy foliowe. No ciekawe. To jest jakaś jakby mapa albo skałki. Czokuś się tego boi. Czokuś, chodź.
Nie ma.
I jest koniec. Tam się nie przejdzie. No to szybka akcja. A w drugą stronę mamy takie same atrakcje, czyli pewnie drogę donikąd. Tutaj jest koniec, więc fajna, fajna cytadela. Możemy wracać. Idziemy się przejść jeszcze przez resztkę tej cytadeli, co nam została do obejścia. No i Ula poczeka na mnie, a ja pójdę po samochód, aby po prostu po nią podjechać i po Czokusia. Uznaliśmy, że jeszcze wyjdziemy z tej cytadeli, przejdziemy się w kierunku morza, aby zobaczyć, jak to wygląda i od razu przyjemniej tutaj.
No, wiaterek.
Wiaterek, a tam to tak nic, nic tam nie ma ciekawego, jak przynajmniej dla nas. A zobaczcie tutaj, jak to wygląda, no dla mnie bajka. Trochę do kitu, no bo spójrzcie, tam za nami są takie ładne palmy, morze, a nie ma żadnej ławeczki, żeby sobie przysiąść, odpocząć i tak w sumie w całym mieście nie ma.
Tutaj za nami kupiliśmy sześć bagietek.
Po dwa euro trzy sztuki są i tak one wyglądają, są to krótkie bagietki, ale spoko. Tutaj w okolicach portu zostawiam Ulę z psem. Ula dzisiaj trochę gorzej się czuje, więc po nią podjadę. Czokuś również już wyzionął prawie ducha. Jest cieplutko, więc tutaj sobie odpoczną pół godzinki. A ja w pół godzinki powinienem dotrzeć tam i w kolejne piętnaście powinienem chyba tutaj dojechać. Zobaczymy, czy będą korki. Znalazłem taką hulajnogę, postanowiłem wypróbować ją, więc zobaczymy, czy się uda. Zainstalowałem aplikację. Odblokować, koniec jazdy. No to wygląda to dobrze. Metody płatności, tutaj kartę kredytową. No dobra, to tutaj jeszcze dokończę, ale na to wychodzi, że powinno się udać. Mam już podłączoną kartę pod aplikację. Spróbuję zeskanować, zobaczymy, czy pojedziemy.
No, chyba się udało. No i świetnie. No to chowam go pro i jadę. No dobra, dojechałem. Zostawiłem ją w tym miejscu. Jak widać, pani teraz ją wypożyczyła. Nie polecam tej hulajnogi, ponieważ na gaz nie reaguje tak, jak powinna być. Coś jest jakby w niej uszkodzone. E, maksymalnie dziewięć dziesięć na godzinę wyciąga, a czasami ma takie zrywy, że aż podnosi przednie koło. Więc nieźle. Ale jak już się rozpędziła, momentami jej się udało, to dwadzieścia pięć na godzinę jechaliśmy. My już wróciliśmy. Rozkładamy się. Odpoczywamy. A za jakiś czas może opowiemy o tym mechaniku motocyklowym i naszej po prostu e, naprawie. A zaraz zobaczymy, jak mamy posprzątany. Widzę, że śmietki wymienione na czyste tutaj. Tak to się prezentuje. Nie wiem, czy dostaliśmy nowe ręczniki. Może tak, może nie. A tak, tutaj leżą nowe ręczniki. A tutaj Ulcia sobie leży i odpoczywa. Tak jak Ula powiedziała, ten wyjazd trochę takich ma punktów, które idą pod górkę. Bo zobaczcie, ściągnąłem motocykl, a tu kufer. Nie na wzór tego postanowiłem sobie ściągnąć, tylko po prostu kufer, patrzę, jakoś krzywo odstaje, a tutaj to pękło i tu dalej też pęka, więc tak tu pękło i tam pęka. To on się tak trzymał na aby, aby na tej śrubce z tyłu. A sam kufer też jego mocowanie pękło, więc teraz jadę szukać ee, kleju kropelki. Mamy piątek, więc jest szansa, że dzisiaj jeszcze go dostanę. Jakoś to pokleję. Potem jeszcze może jakoś na trytytki wzmocnię to całe mocowanie. No zobaczymy, czy się uda coś wykombinować. Czy będzie z tym jakiś problem. No nic. Jest okazja, Ula wypoczywa, no to ja przez ten czas tym się przynajmniej zajmę. Za trzy euro z hakiem kupiłem jedno takie. E, czyli dwa kupiłem, ale za sześć euro z hakiem, więc jedno wychodzi za trzy z hakiem. Tak to się prezentuje, no niestety tyle to kosztuje. No teraz idę pokleić to, może coś jeszcze na trytytki wykombinuję.
Dobra, zaleję i zobaczymy.
Jest już wieczór, chyba prawie godzina dwudziesta. Przyszliśmy sobie jeszcze na plażę.
Sobie pochodzić w i z powrotem.
E, tak, i chcieliśmy wam zaktualizować sprawę naszego motocykla, bo w sumie potem pojechaliśmy do tego Ajaccio i już nie było za bardzo czasu i warunków do nagrywania. A więc sprawa zakończyła się bardzo pozytywnie, ponieważ e, trafił się mechanik, który jako pierwsza osoba tutaj na wyspie Korsyka, e, no cokolwiek mówił po angielsku.
Nie sprzedawca, nie jakiś menadżer, bo tam kilku takich było.
Tak, nie w hotelu jakiś tam właśnie menadżer czy coś, tylko właśnie mechanik motocyklowy.
<laughs>
Także bardzo przyjemne.
Pyta się, wolimy po francusku, po angielsku, czy po jakiemuś tam.
Nie no, po francusku i po angielsku tylko. Nie, i, no miłe zaskoczenie. No nie można powiedzieć, że ten język był jakiś biegły, no ale przynajmniej chłopak miał jakieś podstawy, żeby się porozumieć, więc no e, miło nas zaskoczył. I w ogóle serwis był bardzo, bardzo taki, no na takim poziomie, no nie? Było tam bardzo czy, czysto, schludnie, tak ładnie i w ogóle ludzie też tacy, e, no tacy też właśnie na poziomie.
Tak.
Także to Tomek mówi, że to najlepszy serwis, w którym e, póki co był, a już trochę, tak, a już,
Z motocyklem, którym byłem, bo z samochodami to tam mamy kilka sprawdzonych serwisów, też dzięki tacie, prawda, ale...
ale z motocyklem no to już kilku było, ale mówi, że to był najlepszy serwis, jakim był. E, od razu się zajęli w sumie naszym problemem. Najpierw podszedł do nas taki e, facet, no taki w średnim wieku, e, który no nie mówił po angielsku, ale pokazaliśmy mu właśnie na Google tłumaczu to nasze zapytanie, czy naprawiał, tak, czy naprawiał urwany zawór.
I zaworek w ręku. <laughs>
Poszedł, zobaczył i przysłał właśnie tego chłopaka, no takiego, nie wiem, mo- może w naszym wieku, może trochę starszym. No i trwało to może cała akcja dwadzieścia minut, tak już ze wszystkim.
A to cała, cała, no ale samo wy-, wymiana tego zaworu, nie wiem, siedem minut.
Tak. No i tak właśnie on zrobił, tak jak Tomek przewidywał, więc niczym nas tam nie zaskoczył, tylko po prostu
Fajnie, że opona się nie przesunęła względem felgi, no bo wiecie, e, odważniki jej, e, trzeba byłoby no po prostu wyważać koła, a takie przez to, że są e, odważniki na tej samej wysokości, co wcześniej opona była, tylko po, wystarczyło ją odgiąć i wymienić zawór, no to e,
nawet nie trzeba było ściągać z przyczepki.
tak, przyczepki nie trzeba było ściągać, koła nie trzeba było ściągać, wystarczyły takie wielkie szczypce i
Tak, wyjął ten urwany zawór, włożył nowy, tak, napompował, więc e, no wszystko się zakończyło pozytywnie.
no by, tak.
Całą akcję mieliśmy już załatwioną, mówię, pół godziny to jest maks, jak przyjechaliśmy, zaparkowaliśmy wszystko to pół godziny.
Jeszcze trzeba było powym-, prawda, wykręcić tą przyczepką na ich placu, ale e, bez problemu. I zapłaciliśmy za to osiemnaście euro.
No to mówię, z tym wszystkim dziewiętnaście pięćdziesiąt, dziewiętnaście pięćdziesiąt.
dziewiętnaście pięćdziesiąt, a dziewięć, to dziewiętnaście pięćdziesiąt, niecałe dwadzieścia.
I już ze wszystkim to pewnie z pół godziny było już z płaceniem, wykręceniem, zaparkowaniem. Także super, no i w sumie jakbyśmy już nie jechali do tego Ajaccio, to przed południem byśmy mieli już sprawę z głowy i byśmy już tutaj wrócili.
Później jeszcze, jak widzieliście, nie, nie widzieliście, no bo w sumie nie, nie nagrywałem, ale później jeszcze wieczorem Oś-, od osiemnastej do dziewiętnastej byłem się sam przejechać, zobaczyć, czy, czy tam nic nie tupie, nic nie bije, czy wszystko jest ok. No ale normalnie wszystko fajnie się wchodzi w zakręty, więc jest wszystko dobrze.
No. Ja się dzisiaj trochę źle czułam, no ale na szczęście już jest trochę lepiej.
Odżyła.
Mam nadzieję, że do jutra już będzie całkiem dobrze. No i to tyle w sumie z aktualizacji.
No. W sumie już nic, nic dzisiaj za bardzo chyba nie będzie się działo. Będziemy, no chyba tylko z psem pójdziemy, albo sam pójdę. No i jakaś kąpiel czy coś w tym rodzaju, ale to wszystko. Już jesteśmy w sumie też po kolacji, więc chyba będziemy się już w stu procentach relaksować i kończyć tego vloga.
No, tak. Wczoraj miał, wczoraj miał być lajtowy dzień, ale dzisiaj w sumie też wyszedł taki, taki, no niby zwiedzaliśmy to Ajaccio, ale tam zbytnio nic ciekawego nie było, także
Pół lightowy. Nie polecamy w sumie. Jeśli chcecie, to wo-, lepiej pojechać do innych miejscowości, które jeszcze zobaczycie. Dzisiaj byłem w bardzo ładnej miejscowości, całkowicie niechcąco, ona jest lepsza niż to Ajaccio. Ale
no. No i tak, i w sumie gdyby nie to, że ja się źle czułam, to pewnie popołudnie byśmy spędzili sobie na plaży, no bo była piękna pogoda, no ale no nie, nie wszystko da się wybrać i zaplanować.
tak, dobra, to kończymy. To na razie.
No, to do jutra, cześć!
Cześć!